Cześć wszystkim, słuchajcie, dzisiaj mamy Ignisa. Suzuki Ignis 2019 rok. Pokażę Wam, jak skasować w tym aucie inspekcję serwisową. Czyli tak, mamy tutaj informacje jakieś, które nam się wyświetlają, tak? Na tym ekranie po prawej stronie. Tutaj przyciskiem info zmieniamy, aż nam się pokaże puste pole. Przyciskamy przycisk info i trzymamy. Wyświetli nam się takie coś. I teraz plusem i minusem, tak? Czyli jedziemy w dół. Oil change zatwierdzamy guzikiem info. Zjeżdżamy znowu minusem w dół i przytrzymujemy guzik info i trzymamy. Successful. Zjeżdżamy sobie na back. I to wszystko. Suzuki Ignis 2019 rok. Pozdrawiam, mechanik z Norwegii.